Say the word and we could run round the earth and around the sun. Say the word and we could stay. Forget about that better place. And I know you're healing, 'cause I know the feeling.
Cześć wszystkim, witam się z wami w sobotę, nie wiem, coś tam Jurek dzisiaj zaczął nagrywać.
Dwie rzeczy załatwione. Teraz jedziemy zatankować samochód
Can I have camera?
i do cioci jedziemy. Powiadaj.
Um, I forgot.
No, okej. Także tak, Margaret mi zachorowała. Rozbiera ją, leży w łóżku. W stanie tylko obiad zrobić. I tyle. Kuracja się zacznie. Już ja się nią zajmę.
At the New York City. Can we go to B J's?
Sorry, I didn't hear you. I found two results. The first is K U E I K L C S at Santa Fe Avenue. Would you like to go to that one?
Yes, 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 please, yes!
Jurek.
Przykryta kocem, grubą kołdrą.
Ach.
Ale ci fajnie chyba, co?
No, akurat <laughs> z dwojga złego to tak fajnie, ale mam nadzieję, że mi przejdzie do jutra. Wiesz, ile ja już nie chorowałam parę lat. Jeszcze w ciąży, jak byłam z Emilią, to byłam przeziębiona, pamiętasz?
Oby.
Lekko.
Pamiętam. Złego diabli nie biorą, nie?
No nie, dopóki, do czasu. Gripexa zjadłam.
Leż. Dziewczyny w domu się zostały. Margaret zaczęła robić obiad. Emilia się relaksuje, a ja jadę do barbera. Trzeba już w końcu włosy podciąć. No, po krzyku można wracać do domu. Pięknie ogolony. Zaciął mnie chłopaczyna brzytwą, ale to nic. Może przeżyje. Także tak. Muszę to z głowy, jedziemy odpocząć. Może obiad już jest, skonsumujemy obiad i może dziewczyny będą na tyle dobre, żeby dać mi uciąć drzemkę dzisiaj. Pogoda jest do bani. Deszcz pada, ma padać do końca dnia, dopiero jest trzynasta trzynaście.
A teraz ja będę kontynuowała, trochę lepiej się poczułam, chociaż no nadal rozgrzała mnie ta tabletka. Gripex sobie połknęłam. W ogóle ja tego Gripexu to chyba nawet nigdy w życiu powiem wam, że nie jadłam. Rozgrzało mnie to, trochę lepiej się poczułam, poleżałam, przespałam się i muszę jechać a kupić papiery do pakowania na ten baby shower. Pak- prezenty mam niezapakowane, a otworzyli u nas wczoraj Hobby Lobby. Zobaczymy, co jest w tym Hobby Lobby. To był taki soft opening dzisiaj też. Wszystko jest pięćdziesiąt procent taniej. Rzeczy na, na Wielkanocne są czterdzieści procent taniej, więc może akurat coś znajdziemy. No nie wiem, zobaczymy, przejedziemy się. Co jest, nie chce mi się w ogóle chodzić po zakupach, jadę tylko z tą myślą, że będą tam papiery do pakowania i tyle. <laughs> Pogodę dzisiaj mamy beznadziejną, deszcz pada. <sighs> No, beznadziejnie jest. Słuchajcie, czuję, że będzie grubo. Stoję gdzieś na końcu parkingu, parking jest full. W ogóle tutaj dziewczyny, kobietki bardzo długo czekały na otworzenie tego sklepu. Ja też powiem wam, że też bardzo długo czekałam. I coś czuję, że dzisiaj będzie, no, ogrom ludzi. Ja <laughs> nie wiem, po co ja tu dzisiaj przyjechałam w ogóle. Także bateria mi pada, mam na jednej kresce. Co mi się uda nagrać, co mi się uda. Zaraz cała zmoknę, zanim zajdę do tego sklepu. W ogóle patrzcie na to, w czym ja dzisiaj ubrana. W piżamie, ale jakby było tego mało, to jak ja mam buty dzisiaj odlotowe jeszcze na dodatek po prostu. <laughs> Chciałam do domu z tego Hobby Lobby, chciałam pokazać wam, co udało mi się kupić. Takiego zajączka, takiego zajączka, nie wiem po co mi one, na półkę chyba tutaj w kuchni tą czarną. Ach, otwieracz do puszek, bo mój się zepsuł i ostatnio nożem otwierałam, ale nie mówcie do Jurka. pięć dolarów, czyli dwa pięćdziesiąt za niego zapłaciłam, bo było wszystko dzisiaj pięćdziesiąt procent taniej. Tutaj mam taką deskę do krojenia i, i co jeszcze? A, do robienia tortu, wiecie, tutaj tak do oko-, naokoło coś się wygładza, to wzięłam sobie coś takiego. Tutaj mam food coloring taki w kolorze baby blue i posypkę taką niebieską, bo Emily będę robiła cake, e, tort na urodziny Frozen, także te dwie rzeczy. Teraz największe wyzwanie przede mną, czyli pakowanie prezentów na ten baby shower. Kicia tutaj siedzi na jednym, już wam kiedyś pokazywałam, ale jak ktoś nie widział, to tutaj kupiliśmy kosz na pieluszki. Tutaj jest taka, mm, co to jest, przewijak, ale taki gumowy, taki kauczukowy, więc nie potrzeba na niego zakładać, e, już tego prześcieradła, więc fajne to jest. I tutaj mamy, o, tu nie będzie widać, bo też karteczkę nakleiłam, e, jumper, taki wiecie, do skakania, co się dzieciaczka wkłada tam. Takie do... coś takiego, o. Co?
Jajco.
<laughs> Miałam ja pakować, ale potrzebowałam pomocy Jerzego i ostatecznie.
Moja Małgorzata nie może się dzisiaj skupić przez tą chorobę.
<laughs> No.
Straszna jest.
Tak, ale Juruś, o jak ślicznie zapakował prezenty dla baby.
Ty jesteś śliczna.
No, tam dwa już. Wiecie. O, jest co jest. Zapakowane, zapakowane.
Och. Łyczek grzańca. Już wiem, dlaczego go nie piłam. Niedobre. Ale potrzebuję coś dzisiaj takiego jeszcze rozgrzewającego i wołamy wszystkich na kolację. Kolacja! Jurek, Emilia! Tu Emilia wybiegnie. Ja dzisiaj tego filmu nie skończę. Jutro będziemy kończyć, jak będziemy na baby shower. Ale teraz pomyślałam, że... E, co? Pokażę Wam, jak zakręcam włosy na ten wałek. Umyłam je i wysuszyłam, ale tak one są suche, ale tak ledwo co są wyczuwalne, jest ta wilgoć w nich. I w taki sposób nawijam, bo jakbym zostawiła je tak naprawdę trochę tak pół na pół, to wiem, że one przez noc by mi nie wyschły w tym wałku. Także od buzi sobie tutaj podbieram tak pasmami i w taki sposób będę je obkręcała i tak mocno w miarę to ściskam, żeby te fale były takie mm, gęściejsze, nie wiem jak to powiedzieć, ale wiecie, o co chodzi. I tak sobie dobieram po troszku tych włosów. Jeżeli nie macie takiego wałka, to nic. Możecie uży- używać szal na przykład. Ja tak kiedyś robiłam z szalem, później kupiłam ten wałek, także wszystko się da. I najfajniej to będzie wyglądało, jeżeli macie włosy cieniowane, nie proste, takie jak ja, tylko bardziej wycieniowane, to wtedy no po prostu efekt jest wow. Także tak, i też wiecie, niekoniecznie, że długie włosy, macie krótkie po, no nie wiem, po łopatki, myślę, że też spokojnie wam się zakręcą. No dobra, ja na razie jeszcze tutaj i zaraz dopiero drugi pasek dobiorę i o, idzie umyta kurka moja mała, tak? A Emilce co będziemy z włosami robić?
Mm, curly.
Curly hair też chcesz mieć? To Emilce zrobimy warkoczyki.
Chodź, Mili.
Tylko trzeba też podsuszyć, bo jej też nie wyschną. Mimo że ona ma takie rzadkie, malutkie, to i tak.
Zajmiesz się nią?
Mhm. Wysuszę jej i zrobię jej warkoczyki.
To ja pójdę się wykąpać też.
Dobra.
Ładnie. Chodź, Mili.
I tak to wygląda. Jak to się stało, że masz dziurę w piżamie na plecach, co?
No. I don't know. I didn't have one in here.
I don't know. Okay, ten zrobimy tak.
Now we have night.
A co z góry też? Cześć, cześć. W niedzielę wyspana jestem, jest godzina dziewiąta, ale tutaj poka- Już jest dziewiąta? Jest godzina tak dziewiąta już, a tutaj pokazuje, że jest ósma, bo zmienili u nas czas dzisiaj w nocy. Także tak, em, mamy trzy godziny i za trzy godziny zaczynamy baby shower. Ją.
Baby, I am feeling alright.
A kto to śpiewa?
Uh,
My już jesteśmy prawie gotowi do wyjścia, jeszcze tylko Jerzy się ubierze, ale Jerzy to jak zwykle na ostatnią minutę. No i tak wyglądają moje włosy po tych wałka, po tym wałku, średnio mi się to podoba, trochę mi się nie za dobrze zakręciły, ale tak trochę się mocniej dzisiaj pomalowałam. I tak, biorę dzisiaj ze sobą tą torebkę, to jest tam The Tote Bag od marki Jacobs i powiem wam, że średnio ją lubię, w ogóle jeszcze znalazłam dopiero w kieszonce nawet e, tą instrukcję i tak dalej, bo wcale w niej nie chodzę, dosłownie miałam ją na sobie ze sobą dwa razy, dzisiaj jest trzeci raz, ale e, ze względu na to, że no ona ma tylko jedną tutaj w środku przegródkę, zero organizacji, ja tak nie lubię, żeby to było wszystko tak do wo-, jak do worka wrzucone. Jedynie jaką taką mam, to ten Louis, tą Neverfull G M, no to ją lubię, bo to jest taki worek, ale to ja bardziej na zakupy ją e, używam, ale tak o teraz to no nie wiem. Nie wiem, czy do ręki, czy sobie po prostu zrobię na pasku. Ale tak ona mniej więcej wygląda i to jest ten średni rozmiar, jak dobrze pamiętam. E, bo pierwsze co to w ogóle na urodziny Jurek mi kupił taką wielką, tą największą. Nie podobała mi się, była dla mnie dużo za duża. Pojechaliśmy ją oddać i wymieniłam sobie na tą i na tą e, taką, co mam, taki portfelik jakby ten na skos. Także no tak, ale tak na lato, na wiosnę myślę, że ten kolor i do tej sukienki i te jasne buty dzisiaj założę, będzie super. Zaraz wam pokażę też, jak Emilka i Jurek będą wyglądać fajnie. Okej.
Mami.
Okay. Robimy stylizację dnia na baby shower. Mam na sobie tą sukienkę, którą e, nie wiem gdzie kupiłam. Torebkę Marc Jacobs, już wam o niej mówiłam. Nie lubię jej, ale stwierdziłam, że idealnie pasuje do dzisiejszych butów i w ogóle jasny, długi płaszcz. No i ja tak wyglądam. No i oczywiście aparat, bo będę robiła zdjęcia. Emilka, chcesz się pokazać? Emilia jest niezadowolona, także później, bo nie podoba jej się to, że ma na sobie płaszcz jaki.
I found my mm, presents before.
Właśnie, chciałam powiedzieć, że kiedyś wam mówiłam, że najlepsze miejsce do chowania prezentów przed dziećmi jest w bagażniku, jak nie macie miejsca.
It's in the car. It's in the car.
Tak, i Emilia, no, i Emilia dzisiaj znalazła to moje miejsce.
In the trunk. Haha. Find more good hiding spots, young lady, please.
Say the word, say the word. Say the word, we can run. Say the word and we can run. Round the earth and around the sun. Say the word and we can stay. Forget about that better place. And I know you're healing, 'cause I Know the feeling, the streets stop breathing. I don't wanna say the word, say the word, say the word.
Na koniec wszystko zbiera, tak?
O, wow!
<laughs> Wow, ale dużo rzeczy.
Ale będziesz miała. I nawet czekolady dla ciebie, widzisz?
Wow, ja nie mogę. <laughs> Aż pick-up potrzebny na tyle prezentów. Ja nas prowadzi do samochodu. Zobaczymy, czy to... A, idzie Jurek, okej? Okay? <laughs> Słuchajcie, ja już jestem w domu, mam tutaj paczkę, która mi przyszła z Temu i ją sobie razem otworzymy. Bardzo długo na nią czekałam, powiem Wam, ale stwierdziłam, że dam jeszcze jedną szansę Temu, bo zamawiałam Emilce e, dekorację na urodziny, no i przy okazji stwierdziłam, że dobra, spróbuję sobie nowy fartuszek zamówić i jej kurtkę i zobaczymy zaraz, co z tego wyjdzie, co przyszło, jak jakościowo. No jakoś, wiecie, specjalnych nadziei nie mam, bo już Wam pokazywałam te ubrania, że ogólnie z jakości jestem niezadowolona, ale zobaczymy, może akurat, akurat może, także tak. Jeżeli chodzi o baby shower, to było naprawdę super. Jurek teraz, nie wiem, czy mówiłam już, z Emilką pojechali jeszcze na Brooklyn odwieźć kogoś do, do domu z naszej rodziny. No i tak, w ogóle było ponad dziewięćdziesiąt osób, zostaliśmy się jeszcze trochę pomóc te prezenty popakować i w ogóle ile takie małe baby potrzebuje rzeczy, w ogóle nowy członek rodziny to jest po prostu, wiecie co, szok. Ja pamiętam mój baby shower, to nie było aż tyle osób, wiadomo, miałam dużo mniej prezentów i w ogóle też dla Emilii, jak się urodziła, nie miałam aż tyle rzeczy, <laughs> pamiętam. Ale tutaj to naprawdę jeszcze do domu im powysyłali, także no super, fajnie było, naprawdę bardzo fajnie. W ogóle to e, nasza, mojego męża siostrzenica, więc wiecie, taka bardzo bliska rodzinka nasza, ale ja nie wiem, na co ja tylko zamawiałam, ale widzę, że jest trochę tych rzeczy. Dobra, wyciągamy, zrobimy szybki haul dzisiaj. Eh, Okej. Emily do lunchboxów e, wybrałam takie, wiecie, malutkie e, na ketchup i na musztardę, czy na jakiś sosik, jak robię jej do szkoły takie buteleczki. Mam dwie. Nie śmierdzą plastikiem, więc spoko. Mam gumki, opakowanie do włosów. Okej, i tu jej na urodziny takie do cupcakes czy do tortu. Um, wiecie, to takie, co się wtyka, dekoracje. Mam tutaj gumeczki kolejne i zaraz zobaczymy, ale o.
<laughs> Sprawdzajcie zdjęcia, no bo zobaczcie, na zdjęciu zupełnie to inaczej wyglądało. Wyglądało jak normalne gumki, a tutaj mamy takie gumki miniaturki, ale dobra, jak czasami jej warkoczyki robię, czy coś, to się przydadzą. Tutaj mam, e, ale w ogóle lipnie to wygląda, Pff, e, widelce takie, jakie robię lunchboxy, czasami wiecie, na jakieś owoce, żeby sobie tam wtykała sama. Jeszcze z takich innych rzeczy to tutaj mam sitko Jurkowi do kawy. I jeszcze coś dla Emilki tutaj takiego było. Okej, lunchbox jej nowy zamówiłam, bo on coś dwa dolary chyba tylko kosztował, ale no zobaczymy, czy śmierdzi plastikiem. Wiadomo, że będę zaraz myła wszystko, ale jestem ciekawa, czy śmierdzi takim plastikiem, czy nie. O, no strasznie. Okropnie śmierdzi i nie wiem, czy z tego cokolwiek będzie. Made in China i zaraz ja sobie poczytam, jak to jest i w ogóle, bo nie wiem, czy będziemy w ogóle korzystać z tego, żeby jej jedzenie tutaj wkładać. Chyba raczej, chyba raczej nie. Nie wiem, co tutaj jest. Aha, balony. W ogóle zamówiłam jej na urodziny cały zestaw takich różnych balonów, bo, e, bo będę robiła jej girlandę taką tutaj. I e, powinny być różne rozmiary, takie wiecie, duże, małe, jakieś gwiazdki, ale to już widzę, że zupełnie też inaczej wygląda. No ale dobra, mamy tutaj cały worek balonów. Później jeszcze na jej urodziny. Sorry, katar jeszcze troszkę mam. W ogóle już się lepiej, dzisiaj dobrze się czułam, ale wczoraj byłam po prostu osłabiona. I tyle. No. Tutaj mam takie coś na dekorację na stół. <laughs> O Boże. Dobra, no nic, gwiazdki takie Frozen. No coś na coś to wykorzystam, ale no średniawe to jest też. Hej. Jeszcze tak, dla Emilii może pokażę wam, bo z tym wiążę duże nadzieje. No i chyba dobrze, że wiążę, bo kurtkę na wiosnę za sześć dolarów jej wybrałam. Ale maleńka, nie wiem, czy na nią będzie dobra. O, jaka mała. Patrzcie na to, ale ładna jest, ładnie jest zrobiona. No, akurat tu muszę powiedzieć brawo. Podobała mi się taka neonowa, wiem, że jej się też spodoba. Ocieplana i rękawki tutaj super, tylko że to jest na sześć lat. Jej wybrałam, mogłam spokojnie chyba na osiem lat wybrać, bo jest króciutka. Wróci do domu, to zmierzymy, ale nie sądzę, żeby była dobra. Ile ja już tutaj gadam, Boże, pięć minut.
I dla mnie fartuszek nowy. Taki podomka czy co. No i zobaczymy, jak to wygląda. Słuchajcie, patrzcie na to. Ojej, jaka ładna. No powiem wam, że zwracam... Ale śmierdzi. Nie wiem, czym to śmierdzi w ogóle. Ma taki dziwny zapach. W- zwracam honor Temu jednak. I ja tutaj mam większy rozmiar niż normalnie bym wzięła. Ona jest taka, tutaj po prostu spódnica i tutaj mamy, wiecie, też szelki takie zapinane, bo ja lubię, e, lubię coś takiego. Jak już ją wypiorę, to wam się pokażę w niej, bo nawet nie chcę tego zakładać na swoje ciało, ale wiecie, tutaj tak zakładamy, tutaj mamy szelki i tutaj jest taka spódniczka u dołu i bardzo ładnie to wygląda i zobaczymy, jak to jest w ogóle zrobione, uszyte. Jest okej. Czy widać? Jest okej, nie jest najgorsze. Powiem wam, że nie jest najgorsze. Także taki materiał, no to wiadomo, że sztuczny, ale tak do kuchni, do gotowania, no to ogólnie spoko. I na koniec zamówiłam jeszcze Emilii skarpety. Boję się otwierać po ostatnich przeżyciach. Powąchamy, ale wiecie co, to wszystko tak śmierdzi takim plastikiem. Po prostu nawet nie wiem, taką, takim kwasem jakimś. Ogólnie. No i dobra, mam skarpetki dla niej, nie wiem ile tu jest par, ale jest bardzo dużo par, także super. Też wszystko do prania. Okej, Kicia, to zmierzymy i zobaczymy, jak nie będzie pasować, to albo zostawimy dla baby Sophie, albo, albo oddamy. <laughs> I tyle. Także tak, tak wygląda mój haul z TEMU. W ogóle z tym baby shower powiem wam, że naprawdę było super. Fajnie było. O, pokażę wam coś jeszcze. Mój piękny bukiet, bo się nie pochwaliłam, na Dzień Kobiet od Jerzego dostałam tutaj takie różyczki z jakimiś kwiatuszkami i tak mi się podoba, że nawet nie wyciągam z tego papieru, bo tak ładnie tutaj mi wygląda. Boże, ale wieje po prostu masakra. Teraz chciałam wam pokazać, bo jednak założyłam co? Przebrałam się już w takie rzeczy po domowemu, ale jak to zrobić? O tak może. Tak to wygląda. Bardzo ładne to jest, tylko nie mam jak się cofnąć za bardzo tutaj, chyba tak do tyłu, żeby to dobrze pokazać. Jedynym minusem tego jest to, że nie ma kieszeni, a ja jak coś gotuję, to ja muszę mieć kieszenie, żeby sobie cokolwiek włożyć, więc tutaj mi tego już brakuje. Ale ogólnie tutaj ta falbanka, no wszystko, no naprawdę. A co to, śnieg pada? Patrzcie, jakie jaja, śnieg chyba pada. No śnieg, ale to taki mokry, porządny śnieg leje. O.
No, tak to wygląda. Emilii też przyszedł późny Mikołaj, ale jakie pyszne słodycze dostała. O M G. Oh, Kinder Country. Wow, o nie, o to są pyszne Kinder Cars.
Ty tam już matka nie wybieraj.
Siemanko.
To...
<laughs> Nie wybieram, tylko sprawdzę. O, o te, o te są pyszne z Milki ciasteczka. Co tu jeszcze? O nie. Mm. Ej, same dobroci, Emilia, no ty to masz życie, powiem ci.
No, jak w Madrycie.
Jak w Madrycie i...
Ja to dostałem co najwyżej na święta helikopter i pomarańcza małego.
No, a ja to co? Słodycze, banany, pomarańcze. Patrzcie, wróciły do mnie moje książki. Polecam wam, jeżeli oglądaliście Stulecie Winnych, to tą serię książek sobie przeczytać. Przepiękne jest, trochę się różniło, tak jak pamiętam, od tego, co było w filmie, ale już nie pamiętam, bo czytałam je ze trzy lata temu i teraz wróciły do mnie z powrotem, więc chętnie do nich wrócę. Help! Okej. Okay.
Cia.
Już, kicia. Help, help, guziczek, tak? Utknął? Okej, proszę. Zaraz zmierzysz kurtkę, a ja dostałam jeszcze też coś, proszę bardzo.
Hmm,
Co my tu mamy? Moscato. Mm. <laughs> Emilia zmierzyła tą kurtkę, która przyszła z Temu i mm, taka sobie z, z Temu, z rozmiarem.
Temu.
<laughs> Okej, dobra, sprzątamy, bo tutaj się dzisiaj dzieje.
Sprzątamy, każdy odwodniony jest, trzeba się napić.
<laughs> Ty mnie wczoraj tak napoiłeś na noc, że trzy, pięć razy chyba w nocy wstawałam do łazienki, więc dziękuję.
Mom, Mom, I'm gonna take, I'm gonna
Very good. Chodź, Mili.
Okej.
take, I'm gonna take my dress off.
<laughs> Okej.
I'm gonna take my dress off.
Ten to tylko chodzi i wszystkich poi. <laughs>
Trzy światy. Jeszcze. Jeszcze raz tyle. Jeszcze, jeszcze.
Aj no, Emilia, zaraz mnie,
Nie napiłaś się.
I did.
zaraz mnie to też czeka.
Good. Mami.
Nie mówiłam. <laughs>
Don't show me I'm dressing.
Pij, koniu, pij. Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze.
Wypiłam.
Ja wiem, że nie piłaś, jak wróciłaś.
Jestem nawodniona.
Bo Margaret zostawiliśmy. Zostawiliśmy Margaret i zawieźliśmy ciocię na Brooklyn. Wiem, że jak wróciła, to nic nie piła.
Ale, ale ja jestem nawodniona, bo piłam drinka.
Nie jesteś. To nie jest, to właśnie jesteś odwodniona, alkohol odwadnia. Powinnaś pić. Pij, pij.
Dobrze, dziękuję.
Yeah, Mom.
Ja mam.
Ciężkie życie z Jerrym.
Now you can show me if you want.
O M G!
Jerry bezalkoholowy, więc...
Jerry, no.
And that's much.
Męczy wszystkich.
Yeah.
No pij, bo mi się też chce.
Dobrze, to wypij resztę.
Blokujesz kolejkę, łyka jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj.
Okay, good girl.
Słuchajcie, będziemy już dzisiaj kończyć, bo zaczęłam składać ten film i wyszło długo. Będziemy też namawiać Jurka, bo wczoraj byłam trochę chora, ale w sumie nawet ja nie zaliczam tego do choroby, tylko zaliczam to do osłabienia, gdyż iż jeden Gripex mnie postawił na nogi.
Tak, to było osłabienie.
O taka po prostu, więc e, byłam dzisiaj okej.
Mhm.
Będziemy Jurka namawiać, żeby więcej tutaj nagrywał.
Dobrze.
Może się chłopaczyna rozkręci trochę. A tak, e, ja co?
Może.
Kończę, idę składać film, a jutro tu będą wielkie porządki, tu będą takie porządki potrzebne, bo wiem, Jurek mi pomagał oczywiście, zmywarkę i tak dalej, no ale tutaj ogólnie wszędzie jest taki bałagan, że...
Tak. Tak. Tylko zmywarkę, Małgorzato. Ty nawet nie wiesz, co ja robiłem. Skoro ty kończysz, ja dopiero zaczynam. Biorę ten aparat.
Dobra, okej.
Nie, żartuję.
<laughs> No ja myślę. Nie no, wiem, ogólnie nie jest źle, ale tam w salonie i w sypialni to jest tragicznie.
No. Nie, źle jest tragicznie. To, się, to jest tak zwany kontrolowany chaos, także...
No, nawet łóżka dzisiaj nie pościeliliśmy rano.
No nie. Żadne łóżko nie jest pościelone, ale to nic.
<laughs> No. Serio. Dobra, kończymy. W następnym filmie widzimy się za dwa albo trzy dni. Trzymajcie się, dziękuję wam za oglądanie. Pa!
Say the word, we can run. Say the word and we can run round the earth and around the sun.